Hej, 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 dzień dobry. To, co dzisiaj chcę zrobić, widziałem pod jednym z odcinków, właściwie pod ostatnim odcinkiem, komentarz. W momencie, kiedy Raibaru otrujemy, ona idzie żygać, nie? I będę chciał poprowadzić wodę do miejsca, w którym ona żyga i jak ona kucnie, to wtedy jebnąć przełącznikiem i jebnąć prądem. Ponoć ma coś się stać. Siema! Siema. Cześć. O, jak się uśmiechnął. Ona będzie tutaj. Zeżre i pobiegnie tutaj. Będzie biec, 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 biec do najbliższej toalety, która jest tutaj. Co oznacza, że to jest ta toaleta. Jej. Dobra, tylko gdzie ona będzie żygać? Czy to będzie tu, tu, czy tu? Wydaje mi się, że ten środkowy. Trzeba z miską ciantu przyjść. Wkurzę się, jeśli na przykład nie będę mógł nabierać tam wody. To będzie bez sensu. Pici, pici, pici. Bierę to. Fill bucket. No w sumie mogę już napełnić wodą. Ale i tak mam nadzieję, że tam będzie woda. No kurde, no powinna być. Jesteśmy w toalecie. O, dobra, dobra, dobra. Empty bucket, czyli jest. I to powinienem w ten sposób zrobić. I robimy taki szlaczek, widzowie. Na szczęście dostęp do wody mamy bardzo blisko. Trzeba to tylko ładnie połączyć. Kurde, dlaczego tu jest close? Ja chcę spill. O, dobrze. Tylko o, spill. Idealnie. Łajbał nie wie, co ją czeka. Dobra, jest połączone ślicznie. Formalnie to tutaj jeszcze stoją jakieś osóbki chyba. Więc może tak przy okazji je ciachniemy. Je też spotka bzy bzy. Co ja robię w tej toalecie, widzowie? Co ja tu odwalam? Tak, wszystko, wszystko będzie w wodzie. Całą szkołę. Brakuje mi takiej komendy. Na zasadzie wypełnij pomieszczenie wodą. Jeśli ktoś tutaj jest w tej toalecie, to na pewno oberwie. Nie ma opcji, żeby nie oberwał. Okej. Co ja potrzebuję? Out of order?
A, dobrze, dobrze. To teraz tak, potrzebuję śrubokręt. Znaczy, najpierw to sobie zapiszmy. To już wiem, że się zapisuje woda, więc spoko. Siema, ja tu po śrubokręt, który nie jest tutaj. Gdzie jest śrubokręt? Ej, tu chyba był zawsze. Tu chyba zawsze leżał. Dobra, chyba wiem, gdzie teraz leży. Dobra, mamy śrubokręt. Potrzebujemy jeszcze przedłużacz i tyle. Przedłużacz w sumie chyba też pamiętam, gdzie jest. Tu jest, tu nie ma. Ej, byłem... Dobra, wiem. Audiovisual room. Tu jest przedłużacz. Cyk. I idziemy do tej toalety, tylko że ja do niej trafię tylko w ten sposób. Czyli... Tam jest. Nie, tam, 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 tam. Dobra. Mam nadzieję, że ja się teraz nie porażę prądem, że mnie to nie jebnie. Proszę. Dobra. Plug in. Popsujmy. Sabotagę. O, mogę to zreperować. Nie wiedziałem, że można to reperować. Dobra. I teraz jak odpalę, to jebnie, widzowie. To jebnie mocno. Okej. Gotowe. Miejsce zbrodni. Mogę jeszcze raz zapisać? Nie mogę jeszcze raz zapisać, bo jest jakiś event rywala. W dupie mam ten twój... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ojejku. Przypał. Muszę szybko kupić Emetic Potion.
What do you need? Pleasure.
Tak, to chodzi o to. I lecimy. Bo muszę to wsadzić jeszcze do bento. Łajbału. A nie! Do łajbału to dopiero jak będzie jadła. Pojebało mi się z Osaną. No to wszystko ogarnięte. Jest 13 za 2. Lunchtime. Dobra. To chodź. Łajbału. Senpai, wszystko w porządku? Senpai? A co ma senpai w ręku? Ej, co on ma w ręku? Senpai. Co ty tam trzymałeś?
Are you okay?
Już nie trzymasz, ale trzymałeś coś. Teraz bento, ale wcześniej to nie było bento. Jestem debilem! Przerwałem cutscenkę! Przerwałem cutscenkę! Nie mogę teraz dodać. Wczytujemy grę, nie? Kurwa, po co im przerwałem? Znaczy jemu. Właściwie jeszcze nie zdążyłem im przerwać, po prostu wszedłem w senpaja. Nienawidzę cię, senpai.
Can I help you?
Czy możesz mi pomóc? Tak. Możesz zacząć rozmawiać z Osaną, żeby ta zaczęła podsłuchiwać.
Is something wrong?
Nienawidzę cię! Dobra, jest okej, widzowie. Wodę mamy, tylko nie mamy, kurde, zasabotowanego miejsca. Dobra, ogarnę to. Turn off.
O. I sabot. Było, że turn off i dobrze zrobiłem. Nie będę elektrykiem, widzowie. To była najlepsza pułapka na świecie. Zajebiście. <laughs> Wiem, co zrobię. Ty, ask a favor, distract. Kto jest daleko? Na pewno wy jesteście daleko. Idź do niego. Ty tak samo. Nie możecie tu być. Ask a favor, distract. I też kogoś od nich. Idź. Dobra. Pozbyłem się ziomeczków, którzy obserwują Łajbału. Teraz tylko czekać, aż przyjdzie senpai. O, dobra, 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 patrzcie, czeka. Jest, jest, jest. Udało się. Znaczy jeszcze nie.
You made me lunch?
Jak someone is watching?
Don't get the wrong idea.
Co ty pierdolisz?
I didn't make it for you.
Kto patrzy?
I just made too much food this morning.
Kurwa, Kokona wróciła.
So you can have the extras.
Oh, cool.
O, dobra, dobra, tu nie patrzy.
Thanks a lot.
Jakimś cudem.
Shut up and eat it.
Absolutnie nie widziałaś, nic nie, nic się nie stało. O, nom, nom, nom. Dobre, dobre. Absolutnie mnie tu nie było. Absolutnie nic nie dodawałem. Tylko pytam, czy dobre? Dobre? Dobre?
Ugh. I think
Coś jest nie tak z jedzonkiem?
something's wrong with my food.
Ciekawe. Ciekawe co?
I don't.
Tu tam razem z tobą. Po prostu dotrzymam ci towarzystwa. Z drogi, z drogi, z drogi, bo tutaj koleżanka ma bólek brzuszka. I... Teraz! O, mnie nie poraziło. Słyszę, że dalej żyga. Mi się nic nie dzieje. Znaczy w to to wolę nie wchodzić. Ona cały czas żyga! Ona cały czas żyga. Nie wiem, czy to słyszycie. Słyszycie, nie? Ej, bo koleżanka nie żyje, ale żyga. Ona żyga, cały czas żyga. A tu brz, bz, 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 bz robi. Ta, Jakub, chodź tu. Nobody will... Dlaczego nikt tutaj nie będzie investigate? Chodźcie tu. Ona dalej żyga. <gasps> Wiem, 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 wiem. Wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię. Pa, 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 pa. Pa, jaka niecna zbrodnia. Ona dalej tam żyga.
Co ty chcesz? Dlaczego to trzymam? Absolutnie nie ma żadnego powodu. Zaraz będzie zbrodnia doskonała, widzowie. Idealnie. Zbrodnia doskonała. I cyk. Coś się stało tam? <gasps> Ups! Ups! A jak to? Ej, ona nawet w tej toalecie żyga. Znaczy jest tam, na górze, ale tu ją słychać. Jest jak ten duch, kuźwa. Przez chwilę myślałem, że teraz też żyga.